A jeśli, jeśli, jeśli. A jeśli, jeśli, jeśli. A jeśli, jeśli, jeśli. A jeśli, jeśli, jeśli. Jeśli pacjent ma rozrusznik serca albo wszczepione metalowe implanty, elektrodę i tak przecież naklejasz na prawej piersi, nie masz się co martwić. A jeśli poszkodowany jest mokry, to osusz najpierw tylko te miejsca, w których nakleisz mu elektrody, żeby się trzymały i A E D mógł strzelać. A jeśli ma mocno owłosioną klatkę piersiową, to zanim naklejasz, ogól te miejsca pod elektrodą. W A E D powinna być maszynka do golenia. Jeśli jej nie ma, elektrodą zapasową zrób mu w tych miejscach szybką depilację. Choć to wygląda niepokojąco, bo człowiek umiera, a ty golisz mu klatkę. A jeśli, jeśli, jeśli. A jeśli, jeśli, jeśli. A jeśli, jeśli, jeśli. A jeśli, jeśli, jeśli. Jeśli pacjent ma mniej niż osiem lat, użyj na nim elektrod pediatrycznych. Jeśli w zestawie A E D ich nie ma, mówi się trudno i używa zwykłych. Jeśli się okaże, że są one za duże, jedną przyklejasz na środku klatki, na plecach z kolei używasz drugiej po środku, czyli między łopatki. Jeśli pacjentką jest kobieta w ciąży, tym bardziej w zaawansowanej, nie bój się, że jej A E D zaszkodzi. Ciąża nie jest przeciwwskazaniem, bylebyś nie kleił na ranę, nie dotykał pacjenta podczas analizowania, byle tuż obok nie było butli z gazem, nie dotykał pacjenta podczas wyładowania. A jeśli, jeśli, jeśli. A jeśli, jeśli, jeśli. A jeśli, jeśli, jeśli. A jeśli, jeśli, jeśli. Jeśli pomimo starań akcja się nie uda i pacjent umrze mimo defibrylacji, pamiętaj, że on wcale nie musiał umrzeć z twojej winy i błędów przy pracy. Może go znalazłeś, gdy było za późno, może miał inne ukryte urazy, może czynników było tak dużo, że co byś nie zrobił, to nie było szansy. Jeśli będziesz to później rozkminiał, co zawaliłeś, co mogłeś lepiej zrobić, to wcale nie musi być twoja wina, to nie powód padać w alkoholizm. W stresie każdy popełnia błędy, nie mylą się ci, którzy nie działają. Zrobiłeś, co mogłeś, do końca przejęty. Czasami tak bywa, że ludzie umierają. A jeśli, jeśli, jeśli.
A jeśli, jeśli, jeśli. A jeśli, jeśli, jeśli. A jeśli, jeśli, jeśli.